Dobra, więc dzisiaj porozmawiamy na temat y, drugiego prawa Mendla. Zachęcam oczywiście do obejrzenia filmiku na temat pierwszego prawa Mendla, bo tam jest to bardziej szczegółowo wytłumaczone. Tak jakby to jest już bardziej zaawansowany poziom, te drugie prawa, bo trzeba zrozumieć pierwsze prawo, żeby zrozumieć drugie prawo. Ale tak w skrócie, drugie prawo Mendla mówi nam o tym, że jest y, niezależna segregacja. I na czym to polega? Jak mamy tutaj geny, które nam warunkują jakieś tam y, cechy człowieka, czyli mamy na przykład gen warunkujący nam kolor włosów. I gen składa się z dwóch alleli, czyli to są dwie formy tego samego genu, dwa różne allele. Duże A dominujące warunkuje nam włosy czarne, małe A warunkuje nam włosy blond. Drugi gen warunkuje nam rodzaj tych włosów, czyli te włosy są proste, czy to są kręcone. Możemy mieć na przykład trzeci gen. Trzeci gen będzie nam warunkował, czy na przykład mamy ciemną skórę, czy mamy jasną skórę. I te geny zawsze występują w takich układach dwuallelowych, czyli na przykład możemy mieć taki układ, to będą włosy czarne, bo A duże to jest allel dominujący. Taki układ to będą włosy też czarne, dlatego że A duże dominuje nad A małym. A taki układ to będą włosy blond, dlatego że są dwa małe, czyli mamy homozygotę dominującą, heterozygotę, homozygotę recesywną. Ja tak szybko mówię, bo właśnie mówię, że to jest nawiązanie do pierwszego filmu, tam bardziej szczegółowo wytłumaczyłam te, te allele. I tak samo włosy proste. Włosy proste będziemy mieli w takich dwóch przypadkach, bo znowu duży allel B warunkujący włosy proste jest allelem dominującym, więc tu będziemy mieli włosy proste, a tu będziemy mieli włosy kręcone. Yy, I te takie układy alleli możemy nazwać jakby genotypami. Genotypem, czyli po prostu układem naszych genów. Na przykład tu mamy genotyp matki, tu mamy genotyp ojca. Czyli na przykład matka ma włosy czarne, kręcone, ojciec ma włosy blond, proste. To są nasze genotypy, yy, czyli tam, gdzie mamy allele, natomiast to są nasze fenotypy, czyli fenotyp określa nam kolor. Fenotyp czarny, fenotyp blond, fenotyp prosty, fenotyp kręcony. Fenotyp to jest po prostu to, co się nam objawia mm, z wyglądu, to jest ten zespół cech zewnętrznych, że tak powiem. Więc możemy sobie powiedzieć, że mamy tutaj trzy różne genotypy warunkujące kolor włosów, ale za to dwa fenotypy, bo albo czarny, albo blond. Trzy różne genotypy warunkujące strukturę włosów, ale tylko dwa fenotypy, proste włosy lub kręcone włosy, więc fenotyp to jest, fenotyp nie zawsze musi iść w parze z genotypem. Dobra, więc pierwsze pokolenie to jest pokolenie rodziców, czyli P jak parents, matka, komórka matki, komórka ojca. dwa N, dlatego że tutaj są osobniki po prostu dorosłe, czyli tu są osobniki diploidalne. To są komórki macierzyste gamet, czyli z tych komórek, z tych komórek rodziców powstanie nam y, plemnik lub komórka jajowa. Z komórki matki powstanie nam komórka jajowa, z komórki ojca powstanie nam plemnik.
One ulegają tutaj oczywiście tej mejozie, bo w wyniku mejozy powstają nam gamety, czyli podziałowi redukcyjnemu. Dlatego z dwa N będziemy przechodzić na N, dlatego że matka ma no, standardowy, standardową liczbę chromosomów, czterdzieści sześć chromosomów, a gameta musi mieć o połowę mniej chromosomów, czyli dwadzieścia trzy, dlatego że potem te dwie, dwie gamety się ze sobą połączą, czyli plemnik i komórka jajowa się ze sobą połączą w zygotę, która będzie z powrotem dwa N, czyli będzie już naszym tym, tym dzieckiem jakby, czyli rodzice produkują gamety, czyli komórkę jajową i plemnika, które mają o połowę mniej chromosomów, po to, że jak one się ze sobą połączą, dadzą nam diploidalny organizm potomny, czyli po prostu to dziecko. Bo gdybyśmy nie zrobili tej redukcji, gdybyśmy połączyli od razu komórki macierzyste gamet, byśmy mieli cztery N i zygota, czyli dziecko urodziłoby się cztery N, czyli z podwojoną liczbą chromosomów, a chodzi o to, żeby organizm potomny miał taką samą liczbę chromosomów jak rodzic. A więc tak, tutaj widać mamy pierwszy gen warunkujący nam kolor włosów, drugi gen warunkujący strukturę włosów. Pierwszy gen kolor włosów, drugi gen strukturę włosów. Czyli już ustaliliśmy, jaki genotyp ma rodzic i jaki fenotyp ma rodzic, czyli że czarne, kręcone i blond proste. I one tworzą gamety, czyli właśnie zachodzi ten podział. Czyli komórka macierzysta gamet się redukuje tak jakby, żeby stworzyć taką komórkę jajową, która ma o połowę mniej, dlatego że będzie się łączyć z tym plemnikiem, więc musi być o połowę mniej. I teraz jakie możemy mieć opcje tutaj gamet? Z każdego, z każdej pary genu będzie szedł, szła jedna, jedna, jeden allel, czyli z tej pary będzie szedł A duże, a z tej pary będzie szło B małe, czyli jedyna opcja, jaką tu możemy mieć komórki jajowej, to jest, że rodzic, matka przekaże dziecku takie dwa allele, dlatego że żeby zobaczyć, jakie mamy opcje gamet, jakie gamety może ta komórka wytworzyć, musimy każdą literkę z każdą jakby przemnożyć, czyli możemy połączyć A duże z B małe, A duże z B małe, A duże z B małe i A duże z B małe, więc tak naprawdę cztery razy by nam wyszło ten sam układ alleli, więc po prostu zapisałam to raz, że jedyny op- jedyna opcja jest taka, bo oczywiście możemy to zapisać cztery razy. Bo na przykład gdybyśmy mieli układ alleli na przykład o taki, gdyby matka miała taki genotyp, no to wtedy byśmy mieli o wiele więcej, yy, o wiele więcej opcji gamet, byśmy mieli A duże z B duże, A małe z B duże, yy, A duże z B małe i A małe z B małe. Czyli wtedy byśmy mieli cztery opcje gamet, gdybyśmy mieli takie coś, bo każdy allel byłby z każdym mnożony. Natomiast, więc mielibyśmy cztery opcje gamet. Natomiast w tym przypadku, że matka ma takie same, no to jak przemnożymy każdy z każdym, to wychodzi nam cztery razy taki sam, taki sam genotyp. Więc napisałam go tylko raz. Tak samo będzie tutaj. A duże z B duże, A małe z B duże w sensie, A małe z B duże, A małe z B duże, A małe z B duże, więc wychodzi nam taki sam znowu genotyp wszędzie, więc napisałam go znowu tylko raz. Więc takie allele może rodzic przekazać do dziecka i tak samo tutaj takie allele może matka przekazać do dziecka, czyli po jednym allelu z każdej pary. To jest pierwsza para, czyli pierwszy gen, pierwsza para alleli, druga para alleli, drugi gen. Ten gen warunkuje kolor włosów, ten gen warunkuje strukturę włosów. No i łączy się nam komórka jajowa i plemnik w zygotę, no i w tym przypadku dziecko uzyskuje taki układ, mm, taki układ alleli, czyli taki genotyp jest dziecka. I jeżeli mielibyśmy zamienić to na fenotyp, to by okazało się, że włosy będą czarne i proste, bo mamy dwa allele dominujące, które nam dominują nad barwą czarną i nad kręconymi włosami, prostymi włosami. Więc tak by był fenotyp dziecka. I to jest pokolenie F jeden, czyli pokolenie pierwsze po prostu, pierwsze pokolenie po rodzicach. I następnie w pokoleniu F dwa to jest tak, jakbyśmy skrzyżowali po prostu tą zygotę. Czyli w momencie, kiedy my skrzyżujemy taką zygotę z inną zygotą, taką samą jakby, to wtedy mamy pokolenie F dwa. Ym, więc pokolenie F dwa to jest tak jakby można powiedzieć, to jest dziadkowie, rodzice i dzieci. I pokolenie F dwa to będzie krzyżowanie właśnie osobników z pokolenia F jeden, czyli podwójnych heterozygot. Podwójna heterozygota, dlatego że mamy dwa geny, czyli podwójna i heterozygota, bo tu jest heterozygota, bo jest i duży, i mały allel, i tu też jest i duży, i mały allel. Podwójna heterozygota. Na przykład tu jest podwójna homozygota, bo jest taki sam allel, duży, duży i mały, mały. I tutaj tak samo, podwójna homozygota. Mały, mały, duży, duży. Homo jest takie samo, hetero są dwa y, różne. Y, więc tak, jeżeli skrzyżujemy teraz dwie podwójne heterozygoty z pokolenia F dwa, to jakie one będą dawały nam gamety? Przed chwilą to właśnie powiedziałam tutaj. Każdy z każdym. Gamety, które one nam dadzą. Od razu sobie je możemy rozpisać w takiej tabeli. Załóżmy, że to jest matka, to będzie nasz ojciec, matka, ojciec. I teraz tak, tu będę wpisywać gamety, czyli tu będą nasze komórki jajowe, a tu będą nasze plemniki, które po połączeniu się ze sobą dadzą nam tutaj zygotę. Czyli tu będzie potomek, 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 potomek. Ok. Więc teraz tak, A duże z B duże, pierwsza opcja. A duże z B małe, druga opcja. A małe z B duże, druga, trzecia opcja. A małe z B małe, czwarta opcja. Czyli takie gamety będą mogły znajdować się w takiej komórce jajowej. No a za, przez to, że facet, mężczyzna ma taki sam układ tych genów yy, i alleli, no to tu będzie to samo. Tak samo jakbyśmy przemnożyli, to wyjdzie na to samo. Yy, tu jest tak i tu jest tak. Więc takie mamy opcje, jeżeli chodzi o nasze mm, gamety. Takie one mogą nieść w sobie allele.
Um, ok. I teraz jeżeli będziemy krzyżować wszystkie ze sobą, po prostu wpisujemy, to powstanie nam dziecko takie. Czyli jakie to będzie dziecko? Yy, czarne, proste. Ok. To możemy sobie tutaj zapisać A, A, B, B. Czarne, proste włosy. Potem będziemy mieli A, A, tak, tak. Też będą czarne, proste. Potem tak, też czarne, proste. Potem też czarne, proste. Czyli popatrzcie, już mamy cztery różne genotypy możliwych dzieci, a wciąż jeden fenotyp. Wszystkie będą miały czarne, proste. Potem będziemy mieli tak. Znowu czarne, proste, bo to już się powtórzył. Mm, tutaj coś innego. To będzie czarne kręcone, czarne kręcone. Potem tak, to będą czarne proste znowu. Potem będzie znowu czarne kręcone, tak, czarne kręcone. Potem znowu czarne proste, to też już było. Czarne proste, blond yy, proste, blond proste, kolejny możliwy genotyp. Znowu czarne proste, czarne kręcone, blond yy, proste i najmniej popularna szansa, czyli blond yy, kręcone. Ok, czyli ogólnie objawią się tutaj nam cztery możliwe mm, mieszanki. I teraz jeżeli mielibyśmy zaznaczyć sobie kolorami, ok, to mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć czarnych prostych. Potem mamy czarne kręcone. Raz, dwa, trzy. Tu napisałam dwa, bo po prostu one się powtarzają czasami, ale ogólnie wychodzi ich trzy. Potem będą blond proste, to będzie to.
I jeszcze były jedne mm, blond kręcone, czyli to, co wyszły tylko jedne, to było to. Jeden. I popatrzcie, jaki nam wyszedł stosunek y, fenotypów. Spośród wszystkich szesnastu genotypów, bo tu jest szesnaście kwadratów, szesnastu możliwych kombinacji dziecka, powstał nam stosunek fenotypowy, czyli ich stosunek wyglądowy. dziewięć opcji będą czarne proste, trzy opcje czarne kręcone, trzy opcje blond proste i jedna opcja blond kręcone. Więc powstał nam stosunek fenotypów dziewięć do trzy do trzy do jeden. Czyli takie opcje będą, jeżeli chodzi o po prostu fenotyp dzieci, czyli ich jakby kolor i strukturę włosów. Natomiast zobaczcie, przez ile różnych kombin- ile genotypów to warunkuje. I właśnie na tym polega ta niezależna segregacja, że po pierwsze, żeby sprawdzić, czy drugie prawo Mendla zaszło, to jeżeli w pokoleniu F dwa fenotypy będą miały stosunek dziewięć do trzy do trzy do jeden, to znaczy, że jest to zgodne z drugim prawem Mendla. Jest to tak zwane dziedziczenie wielogenowe, dlatego że tak jak widzicie, dotyczy to dwóch genów. Pierwsze prawo Mendla omawialiśmy tylko na przykładzie jednego genu, a drugie prawo już wielu genów, bo każdy gen warunkuje jakąś cechę, więc wielogenowe to jest. I to jest niezależna segregacja, czyli polega na tym, że cecha, która należy do jednej pary genów, czyli na przykład cecha koloru włosów, dziedziczy się niezależnie od cechy prostych włosów, prostych, cechy struktury włosów, czyli że to, że włosy są czarne, to nie znaczy, że muszą być zawsze proste. Mogą być czarne i kręcone. Każdy allel może się z każdym połączyć i tu nie ma jakiejś zasady, że na przykład duży z dużym, mały z małym, tylko ta cecha z tej pierwszej pary genów dziedziczy się niezależnie od cechy z drugiej pary genów, bo jak widzicie, powstały nam wszystkie możliwe kombinacje. Więc na tym polega po prostu drugie prawo Mendla. Cecha niezależnej segregacji, znajdę jeszcze jakąś definicję fajniejszą. Geny należące do jednej pary alleli, czyli tu, dziedziczą się niezależnie od genów należących do drugiej pary alleli, czyli od tych. W związku z tym w drugim pokoleniu F dwa obserwuje się rozszczepienie fenotypów w stosunku dziewięć do trzy do trzy do jeden, czyli że mamy różne kombinacje i może powstać każdy możliwy fenotyp, jaki sobie połączymy. Czarny z prostym, czarny z kręconym, blond z prostym, blond z kręconym. Każdy z każdym może się pomieszać. Yy, więc yy, tak to polega, na tym to polega i zachęcam jeszcze do obejrzenia pierwszego filmu, tam będzie to bardziej szczegółowo omówione. I zobaczcie opis, zobaczcie Instagrama i tak dalej. Bye!